Cześć, witajcie na kanale RPGstrefa, gdzie zaczynamy nową serię z gry 7 Days to Die. Zapraszam serdecznie. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry 7 Days to Die. Z grubej rury zaczynamy, mamy 2 godziny do hordy. Tak więc z nowości nic się nie wydarzyło, bo ja tutaj nic nie robiłem między jednym a drugim odcinkiem. Ale wiecie co? Od razu chcę lecieć. Od razu chcę lecieć do tej naszej baski, gdzie przyjmiemy tą hordę na klatę. Bo jak sobie tak montowałem poprzedni odcinek, to doszedłem do wniosku, że muszę trochę pozmieniać w tej bazie, ulepszyć jeszcze jeden chyba wyżej ten blok, bo one mogą wskoczyć, one mogą po prostu wskoczyć na dach. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Tego muszę się napić, bo jeszcze zjadłem tą jakąś starą kanapkę i mam jakieś tam zatrucie żołądkowe. Dobra, jestem tutaj i chcę wskoczyć tu. Widzicie? Bo one mogą sobie wskoczyć tu na to coś. I mogą wskoczyć tutaj do mnie na górę. Więc zrobię sobie jeszcze szybko. Zrobię sobie jeszcze trochę tych bloków. I będę chciał je tutaj sobie, że tak powiem, postawić. Tak, żeby było jednak bezpieczniej. Nie mam pojęcia, jak wysoko one mogą wskoczyć. Dlatego zrobię tak, chyba powinno być ok. O, coś takiego. Jest tak, mamy tutaj ten daszek. I tak to wygląda. I teraz powinno być wszystko w porządku. Dobra, mam jeszcze trochę czasu, więc jeszcze się tutaj rozejrzę. Chcę jeszcze sprawdzić ten poziom zatrucia. Aha, jeszcze jestem leczony. Więc jeszcze chwila i powinno być wszystko w porządku. Okej, no wydaje mi się, że tak na pierwszą hordę powinno być wszystko ok. Mam nadzieję, że ta baza się sprawdzi. Nie, no dobrze to wygląda, nie? Nie powinno być chyba żadnych niespodzianek. Dobra, została w sumie godzina do tej hordy, to wskoczę sobie do góry i zobaczę, czy ja coś tutaj mogę jeszcze zrobić ewentualnie, w sensie w moim wyposażeniu.
O, no może umiejętności. Aha, dobra, <laughs> dostępne 0. Wyzwań też pewnie. Gdzie są te wyzwania? Wyzwań też pewnie nie zrobiłem. O, tutaj przetrwaj 7 godzin w prawdziwym życiu. No dobra. Zawsze dodatkowe doświadczenie, nie? I po hordzie, jak już się zacznie ten nam kolejny 8. dzień, to będę chciał na pewno sobie tutaj trochę się zagłębić, żeby sobie stworzyć, po prostu zakończyć ten etap wyzwań i będziemy dalej sobie tam działać. Dobra, lek mi już skończył się, że tak powiem, skończył działać. Dobra, to jeszcze to i powinno być w porządku. Mam tak, mam strzały, mam bruk do ewentualnej naprawy. To może zrobię jeszcze kilka sztuk, gdyby ewentualnie coś miało się wydarzyć i musiałbym się szybko tutaj zamurować. Mam deski, no drewno tam zawsze przy sobie noszę, jakieś zestawy naprawcze, chociaż chyba kij baseballowy, nie? Zestawem naprawczym się naprawia. Tak. I to będę chciał na pewno użyć. Obrażenia w zwarciu, jak się zacznie ta horda. Mam miodek, ewentualnie gdybym został zainfekowany przez zombiaki. I tak poza tym, może naprawię łuk. Nie wiem, czy jest sens rozdawania na przykład punktów umiejętności. Na przykład jeśli chciałbym dać łuki, jedną, żeby te książki móc sobie znaleźć, tak? Żeby mieć jakąś tam większą szansę na znalezienie, bo teraz tak naprawdę ja nie znajduję żadnej książki związanej na przykład z łukami, a one są spoko, bo to jest w miarę cicha broń, ale jeżeli dam już jeden punkt, no to ta szansa na znalezienie książki mi wzrośnie, tak? Czyli no zawsze będę mógł po prostu miał jakąś szansę, żeby po prostu sobie tą książkę znaleźć i zrobić lepszy łuk. A teraz ja tak mam wrażenie, że ja jeszcze chyba żadnej książki w związku z tymi łukami nie znalazłem. Ale nie wiem, czy jest sens, tak to samo na przykład jeśli chodzi o karabiny, o jakieś tam wyrzutnie rakiet i tak dalej. Nie wiem, czy jest sens rozdawania tak po jednym punkcie, czy na przykład rozwijać dalej tylko ten intelekt i siłę i wtedy na przykład sobie łuk kupić, nie? Czy to chyba będzie miało większy sens, tak mi się wydaje, nie wiem, no muszę pomyśleć. Tam ktoś chodzi. No niby jeden punkt no nie jest jakoś super dużo, ale no wiem, że na późniejszym etapie to doświadczenie chyba będzie już ciężej się zdobywało. Dobra, zaczynamy. Let's go, 22. Nie powinno być za głośno, przyciszyłem trochę te dźwięki.
Dobra, to już wiem, że muszę usunąć. One to będą waliły? O nie! O nie, tak nie miało być! Tam są schody. Ej, no nie gadajcie. Ej, no nie, nie gadajcie, że one tutaj będą mi walić. Tam, na schody. Ej, no nie, no tak nie może być. Wiecie co? Ja chyba sobie zrobię tak. I może wskoczę jakoś tutaj. Tak, żeby one tam zaczynały w końcu biec, nie? O, chyba biegną, co? Ej, no tam macie schody, no biegnijcie. Ej, no one wszystkie tu lecą? Nie, lecą tam. Ale rozwalają też tutaj to. O kurczę, lecą na dół. No, chodźcie. To chcę użyć. Dobra. O, o. No. Jeszcze trochę ciszej. Nie rozwalać mi tego, tylko tu o. Tak jak koleżanka. Po kolei się ustawiać. Może za daleko są te schody, co? No bo niektóre biegną, a niektóre nie. Bo gdyby one biegły, no to byłoby naprawdę spoko. Gdyby wszystkie tutaj biegały. One chyba przez to nie przejdą, co? Jak myślicie? Zobaczymy. O, lucik spadło. Ej, no one mi tu rozwalają. Halo. Po kolei. Dla każdego coś dobrego. Nie no, nie przechodzą przez to. Tam się zakopały chyba, co? Przy tych kolcach. Kolego. Tam biegnij. Wow. Co one tam robią? One się tam jakoś chyba zakopały. Albo te kolce je tak spowalniają. Okej. Godzina za nami. Cisza jest. Dobra, biegną dalej. No chodźcie, skakiwać. Ej, no dobre to jest. Fajna ta baza. Wow, kolego. Nie mogę tak blisko chyba stać. Ej, ja mam wrażenie, że one przez to przejdą.
Kurde, one cały czas coś tam rozwalają, ale to są chyba te kolce. Już nie mam wytrzymałości przez chyba silne ataki. Ale dobra jest też ta pała. Kurde, to jest pierwsza horda. No, chodźcie. Raz. A jak ukucnę? Ej, przeszedł! Nie, no nie gadajcie. <laughs> Niemożliwe. Ale on chyba jakoś go zbagowało, co? No bo tylko ten. Ja im tu nie pozwalam. W ogóle... Gdzie one są? Nie rozwalajcie tego. W ogóle chcę zrobić tak, że jeżeli ta baza by się sprawdziła, to jeszcze chciałbym po bokach tutaj, obok mnie, rozstawić dwie właśnie takie wieżyczki, żeby albo one strzelały, albo po prostu uderzały w nie, bo są też takie młoty, nie? Więc powinno być wtedy w porządku. Ale też tak się zastanawiam, no bo teraz... Wow, nie mam wytrzymałości. Miałem właśnie to już poruszyć w poprzednim odcinku. Sobie wypiję. O, piwko. Regeneracja wytrzymałości zwiększona. Wypiłem? Nie, nie wypiłem. Miałem to poruszyć w poprzednim odcinku, bo teraz przecież na każdym biomie będę musiał być. Więc taka baza... Gdzie on wlazł? Widzicie? Wszedł tam. Dobrze, że zrobiłem ten dach. Czy jest sens budowania jakiejś takiej dużej, fajnej, konkretnej bazy, skoro ja i tak będę musiał zmieniać biomy? Bo no, chcąc robić te wyzwania, nie? No bo teoretycznie no, nie musiałbym, nie muszę tego robić. Ja mogę sobie w tym biomie zostać i tutaj cały czas... Ja mam wrażenie, że one tędy będą przechodziły. Tu biec, proszę. No bo wiecie, ja sobie zrobię super bazę tutaj, a one a później będę większość czasu, większość gry spędzał w ogóle na innym biomie. Nie no, będę musiał coś pomyśleć. Kurde. Żeby one mi tam nie rozwalały tych słupów.
Nie wiem, czemu część biegnie, ale one po czasie rozwalają, ale za chwilę tu przybiegają chyba. Albo one biegną z tej strony i łatwiej mają do mnie tutaj. No, nieważne. No i nie wiem teraz w sumie, czy warto coś budować? Takiego fajniejszego, większego? Pomyślę. Wow. Nie walić tu. Do schodów. Halo. Proszę pani. Tu dają lepsze rzeczy niż tam. Tu dostaniesz tylko strzałę. A ja cię mogę z pały spacyfikować. Leżysz. Chodźcie tutaj, no proszę. Jeden punkt chyba doświadczenia dopiero, nie? Wbiłem na tej hordzie. Gościu. No, lecą fajnie. Boom. Ale część przeszło przez to coś, a część nie. O, to jest, weszła ta modyfikacja chyba, czy ta umiejętność, że silne ataki mogą wyrzucić w powietrze. Ale tego lutu będzie trochę. Fajnie, fajnie, podoba mi się to. Bo one biegną z tamtej strony. Gdyby biegły z tamtej, to od razu pewnie by wchodziły na tę właśnie moją, na tą moją ścieżkę. A jak to wygląda, jeśli chodzi o hordę, o ilość zombiaków? Jest na przykład z góry ustalone, że na pierwszej hordzie jest na przykład, nie wiem, 100 zombiaków, na drugą hordę jest ich więcej, 150? Nie wiem, jak to wygląda. Możecie dać znaka. Ty, one mi tu kopią. No zawsze mnie to interesowało. Ja nie wiem, to one trochę sobie tu uderzają, ale finalnie i tak tu przybiegają. Może za daleko jest też ta ścieżka cała. A ciekawe, jakbym na przykład zrobił jeszcze schody tutaj z tej strony i z tej, albo tutaj chociaż z tej jednej strony. No to też może być spoko. Ale na przykład finalnie schody tutaj, ale żeby one tu zakręcały tutaj. O, muszę zjeść. Tak, żeby one z dwóch stron wbiegały na tą moją... O, lód. Aha.
No chodź. A tu chyba wyczuwam, że powoli zbliżamy się do końca hordy. Tak, już cisza jest. Trochę dam głośniej. Dobra. Ej, no nie było źle. Mam ile? Z 15 minut się z nimi tukliśmy? I co? Chyba schodzę, nie? No bo bez sensu, żebym ja teraz spatrzył, co ja tutaj mam. Dobra, ale na początek to zostawię. Jak to wygląda w ogóle? Tam się ktoś czołga. No, na pewno trafię. O, prawie. Dostał! Ej, zmarł, zginął. Dobra. Czuję się na tyle bezpiecznie, żeby zejść na dół. Ej, one mi rozwaliły w ogóle tą moją konstrukcję z tego. Muszę tu sobie wybudować i zrobić jakąś tą taką na przykład wieżyczkę z drabinką, żebym mógł tutaj sobie na nią wejść i ewentualnie tutaj przeskoczyć. Bo jak ja teraz zejdę, nie łamiąc sobie nogi, co? Kurczę. Ogarnąłem. Jestem już na dole. Jest chyba spokojnie. Zniszczenia. Zaraz będziemy oceniać. Zbieram lód. Kapelusz rolnika. Dobra, na razie pozbieram. A za chwilę będziemy sprawdzać, co tak naprawdę dropło. Wolę to zrobić w jakimś bezpieczniejszym miejscu. Ale sporo tego lutu jak na pierwszą hordę, co? Tu coś jest? Nie. Fajnie. Naprawdę sporo. Dobra, i tu jest chyba ostatni worek. Tak, mam to. Sprawdzę tutaj. Wow, cały ekwipunek. Dobra, tu nic nie ma. Tu widziałem, że coś... O, to niszczyły. Tutaj kopały? Chyba nie. Tak mi się wydawało. Te kolce są zniszczone. O, tu jest jeszcze worek. To jest całe, okej. Tu trochę. A, nie mam już miejsca.
Dobra, to przeczytam to. To jakiś kaptur łotra. I przeczytam jeszcze tą kuźnię. Miech. O, miech możemy budować. Dobra. Oceniamy zniszczenia. To wszystko przetrwało. Kolce zniszczone. To tu były też 10 chyba tych drewnianych, albo 15, jak dobrze kojarzę. Nie ma już wcale. Te żelazne też zniknęły. Okej. To zabieram. O, o. Dobra, nieważne. To. Tu i tak nie mam betonu, żeby to O, to zobaczcie, 50% było. Będę musiał kupić beton. O, i to tak samo. Wydaje mi się, że na kolejną hordę postaram się, żeby to było ulepszone już do betonu. I na pewno postawię tutaj też jakieś kolce, może jakieś pułapki. A może będzie tak, że dostanę, nie wiem, jakiegoś skilla i nie będzie nas już w tym biomie. Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, siadam na rower. I fajna jest taka godzina, żeby pojechać tutaj do tej naszej baski i przejrzeć ten lód. Generalnie też tak się zastanawiałem. Stój. Zastanawiałem się, no bo nie zawsze będę w tej tutaj trzymał sobie te rzeczy w tej bazie. Więc wydaje mi się, że postaram się, jak będę miał <clears throat> żelazne narzędzia, to wydobyć trochę kamienia, trochę surowców. Teraz to muzyka chyba w ogóle nie gra. Czekajcie. Dobra, dźwięki teraz powinny być w porządku. Wracając do kwestii bazy. Wydaje mi się, że tam bym też sobie może zrobił na takim osobnym filarze. Tak, żeby miał szybkie dojście na przykład właśnie do tej bazy, a żeby ona była trochę bardziej trwalsza i miała tam jakieś zabezpieczenia. No bo tutaj nie wiem, czy chciałbym tak być cały czas. Dobra. Research przedmiotów, które dropnęliśmy. Dobra, to sobie zostawiam. To też zostawiam. Worek z krwią, jakieś witaminy też do tej skrzyni. Kawa, fajnie. Jakiś groszek w puszce, czyli jakieś żarełko, ok. O, 416 diuków, bo moje są na rowerze. Jakaś kamienna łopata, to tego nie potrzebuję. Czacho, trzepki wrzucam tutaj. Wow, co to? Kolejna skrzynia pierdołami, czyli jakaś skóra, kawałek tkaniny, klej, jakieś te części do wytwarzania przedmiotów, części mechaniczne, to wrzucam oczywiście.
To zaraz pójdzie na sprzedaż. To niech to w sumie będzie. Kolejna skrzynia taka związana z bronią. Sporo amunicji, naprawdę 205 sztuk tej 7,62, spoko. To mi się podoba. To od razu ją tutaj wrzucam. Dużo magazynów, buty motocyklisty, to zaraz będziemy sprawdzać te rzeczy. Tu jeszcze widzę, do tej skrzyni powinienem wrzucić obrażenia zasięgowe, to też spoko. To oddaję. Dobra, i teraz czytamy magazyny. Rozwijania kastetów, no spoko, nie używam. Hydraulika. Zaawansowane ulepszenie hydrauliki zwiększa szybkostrzelność robotycznych młotów o 5% i wieżyczek o 10%, ok. Wodzirej. Lubi zaczynać imprezę z hukiem, w pełni zdrowe cele otrzymują 20% obrażeń więcej. Ok, fajnie. Aha, to znam, czyli to będzie na sprzedaż. O, karabiny. Karabin rurowy jakości 2. Narzędzia do pozyskiwania zasobów. Żelazne narzędzie jakości 1. No fajnie, super. O to mi chodziło. Szkoda, że dopiero tak późno, ale tak jest ok. O, kościany nóż, to też będziemy mogli sobie zrobić. Prymitywny pancerz jakości 4. Sztuka górnicza. Więcej świecidełek. Masz niewielką szansę wydobycia rzadkich klejnotów. Fajnie. O, strzelby. Strzelba rurowa jakości 5, czyli jeszcze będzie szósteczka i wejdą nam te takie lepsze. To spowalnia zużywanie się broni białej, narzędzi łuków o 25%, też spoko. I narzędzia naprawcze. Młotek do gwoździ. Dobra. Buty motocyklisty. Czy ja tutaj będę miał podgląd? Ja takie mam. To będą na sprzedaż. Kapelusz rolnika. Premia do złupionych nasion. To sobie zostawię. Czyli może uda się rzeczywiście zrobić ten odcinek z tą farmą, tak jak mówiłem. Ale kaptur łotra mnie interesuje. Premia do łupów 2%. Poziom ochrony lekkiego pancerza będzie zmniejszony, ale zwiększy mi się... Tak naprawdę spadnie mi pancerz, a wszystkie inne statystyki się zwiększą. I wiecie co? Ja sobie to założę. Bo ja zawsze tak wolałem chyba, znaczy wolę takie średnie bardziej pancerze, mieć większą mobilność, więc jak znajdę jakiś tam średni pancerz albo ten cały set łotra, to też będzie fajnie. Czyli to wrzucam tutaj.
To na razie wezmę w sumie. To też... Dobra, obiecałem też odcinek związany z tym kopaniem. Ale wiecie co? Na początek będę chciał sobie zerknąć, ile ja potrzebuję rzeczy, żeby zrobić żelazne narzędzia. 20 na siekierę żelaza, 16 na łopatę, to jest już 36 i kilof 20. 56 sztuk, ok. Zaawansowany miech też bym chciał sobie zrobić. Dobra, to wiecie co? To robimy to. Może najpierw ten miech, albo nie. Najpierw zrobię sobie kilof. Bo kilof to będzie podstawa, żeby zdobywać na przykład więcej żelaza i tak dalej. Czyli co? Skóra, taśma. O, z taśmą może być problem. Drewno mam. To od razu zrobimy sobie taśmę. Nie mam kleju. O, z żelazem też nie jest za ciekawie. 10 tylko mogę zrobić, fajnie. No dobra, czyli jeszcze chyba... Nie no, kilof mi się uda zrobić. Ale chyba nic poza tym. Dobra, to ja sobie tylko zostawię te rzeczy potrzebne do zrobienia kilofa, kilofu. Jakoś tak. I potrzebuję 20 tego. A, akurat jeszcze 3. To w międzyczasie zerknę sobie jeszcze. Dobra, to zbiorę tą wodę. Tutaj coś mam? Tak, to też pozbieram sobie w takim wypadku. Jest, wszystko jest. Mam składniki. Fajnie, czyli przychodzimy tutaj i tworzymy. Dobra, 3 minuty do zrobienia kilofa, kilofu. <laughs> Nieważne. I jeszcze to na pewno będę chciał sobie zrobić, ale nie mam taśmy. Więc priorytetem będzie klej. A żeby zrobić klej, to nie wiem, czy to się w tej stacji w ogóle opłaca. Woda i kości. No dobra, będziemy zbierać kości. Mam w ogóle jakieś? Mam, 250. No dobra, to zrobię, trudno. Trochę wody też mam. Ale narzędzia są teraz najważniejsze. 36, to może zrobię z 20 sztuk. Okej, dobra. To oddaję.
To oddaję i co? Tu się w sumie już wszystko mi przepaliło. Mogę zrobić jeszcze 12. Czy ja coś mam, żeby tu móc sobie jeszcze przetopić? Tego nie chcę. To będę mógł trochę wrzucić do piecyka. Może trochę tej gliny. I 10 minut powinno być w porządku. Dobra. Wiecie co? Ja już w tej chwili zakończę ten odcinek. Przetrwaliśmy hordę. Wydaje mi się, że było w porządku. Na pewno będę tam musiał kilka rzeczy sobie zmodyfikować. <laughs> Mam nadzieję, że wam się podobało. Było krócej niż zazwyczaj, ale chociaż fajny materiał wydaje mi się, że będzie. Ja wam dziękuję raz jeszcze. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia. Cześć.